Jezus jest Panem!
Ja jeszcze chciałem powiedzieć, tak od nas, od aktorów, chciałem zaprosić Danusię i Sebastiana na środek. I chciałem powiedzieć, że im się należą szczególne brawa. To oni ścierali swoje charaktery, to im było ciężko, w dużej mierze to dzięki im, brawo! Dajcie nam już odpocząć.
Ja się źle czuję, jak tak sobie słodzimy nawzajem, taka trochę skrępowana jestem, ale to jest szalenie miłe. Chciałabym, skoro już jesteśmy tutaj wszyscy i chcę powiedzieć, że ja jestem głęboko wzruszona. Wzruszona jestem z kilku powodów. Jeden to taki, że cieszę się, że oddaliśmy chwałę i oddajemy Jezusowi Chrystusowi, a drugi to jest taki, że wam się podoba i to widać i I z tego też się cieszymy. Chcę podziękować też Sebastianowi, który łyknął właśnie ten pomysł i dziękuję Ci, Sebastian, za to, że mogliśmy się właśnie ścierać i dziękuję Ci też za Twoje pomysły, za to, że mogliśmy zmienić trochę pierwotny scenariusz. Dziękuję też Robertowi, który wniósł kilka swoich sugestii. Dziękuję tutaj wszystkim właśnie aktorom. Dziękuję Wam, kochani bracia i kochane siostry, bo dzięki Wam tak naprawdę ta sztuka się udała i ja jestem głęboko wdzięczna. Cieszę się, że tu jestem, że pomimo tego, że to są kolejne święta w ośrodku, to cieszę się, że to jest szczególny czas. Cieszę się z tego, że Bóg dał mi tak dużo obowiązków właśnie w tym świątecznym okresie, żebym nie rozczulała się nad sobą, żebym się nie smuciła i nie płakała, a to, co robiła, to właśnie wychwalała i uwielbiała Jezusa Chrystusa. Dziękuję, dziękuję Wam wszystkim, dziękuję wszystkim za zaangażowanie, za zrozumienie nas, naszych nastrojów, za współpracę w tym okresie przedświątecznym i życzę miłego popołudnia, miłego wieczoru, już w ramach KO to mówię. <laughs> Dziękuję.
Ja jeszcze króciutko chciałem dwa zdania tylko powiedzieć, może trzy. Dziękuję wszystkim aktorom, którzy brali udział, bo bez nich by się to nie odbyło. Dziękuję wam, że znosiliście moje jakieś tam stresy i tak dalej. Dziękuję. Chciałem powiedzieć, że tym, czym kiedyś byliśmy, już nie jesteśmy i chwała Bogu za to. I najważniejsze jest to, że niektóre wycinki ze starego życia mogą służyć do tego, by głosić Ewangelię. I to jest piękne. I dziękuję jeszcze raz wszystkim.